Hej wszystkim! Dzisiaj jest taki właśnie filmik informacyjny bardziej. Chciałam powiedzieć, że nagram filmik, zresztą zobaczycie jaki. Jutro będzie część druga moich zwierzaków, ale niestety moja świnka morska zdechła w piątek, jak wróciłam ze szkoły. Jutro jedziemy kupować nową i nagram to, jak właśnie będę ją kupowała. No i po prostu jest mi teraz smutno. Ja myślę, że następną świnkę tak samo pokocham. No to dlatego taki filmik informacyjny, taki krótki, bo nie ma co przeciągać. Mówię, że jutro będą chyba dwa filmiki o tym, jak kupuję świnkę i jeszcze jeden druga część moich zwierząt. Bo już jedną tam wrzuciłam. I proszę, dawajcie mi subskrypcję, bo są dopiero 4. Porażka. Porażka. Proszę dajcie, nie musicie mi nawet dawać łapek w górę, wystarczy tylko, że mi dacie subskrypcję. Dobra, pa!